Ostatnia konkurencja dzisiejszego dnia, 600 metrów. Polowiec! Dawaj Gała! Polowiec dajesz! Dawaj Fryta dajesz! Wielki finał z 100 metrów. Dziewczynka, no, Matanek, Pani Osmosznik. Teraz 13-16 Janata Wiczak jest kast dekoracyjności 60 Anna Kwaśniak z Tarnowa z 83 94 Wrytak już ich już ich grzeje I szekawać będzie po... Ja Tam Dawaj pytna Dawaj, dajesz! Gała masz go! Dawaj, gała Dajesz, Andrzej, dajesz! Walczył czas, dajesz! Finisz!